Cześć! Windows jedenaście miał premierę ponad dwa tygodnie temu. W tym odcinku Wam przedstawię swoje pierwsze wrażenie i swoje spostrzeżenia na temat Windowsa jedenaście. Przechodzimy do komputera. Dobrze, jesteśmy w Windowsie. Teraz Wam powiem, co mi się podoba w Windowsie, co mi się nie podoba w tym Windowsie jedenaście, naszym drogim nowym. Ikonki są eleganckie, piękne, kosz też elegancko to wygląda, przyjemnie wizualnie to wszystko. Dobrze, wyjdźmy sobie teraz tutaj. Menu całe, tutaj pasek start mamy po środku ikonki. Dla mnie to jest idealnie, bo głowę tylko w dół spuszczę, mam wszystko elegancko widzę, a tego nawyku, żeby w lewo zerkać, to, to już się wyzbyłem bardzo szybciutko. I tak, tu mam podręczne aplikacje, możemy sobie tu wejść, tu mamy w pełni aplikacje. Niektórym to się nie podoba, mi to się podoba. Ze względu na to, że tu mogę sobie skonfigurować to podręczne rzeczy, szybciutko, elegancko wchodzić. Bardziej mi to się podoba niż w Windowsie dziesięć. Ja na to nie będę narzekał. Tu mam ostatnie rzeczy pootwierane. Dobrze, to teraz przejdźmy sobie do apli-, nie do aplikacji, przepraszam, tylko do ustawień. Tu wszystko widać, wszystko elegancko, schludnie, tu nie ma co się nad tym za bardzo rozwodzić, dlatego że to dokładnie będę omawiał w kolejnych odcinkach, pokażę Wam, zobaczymy, poeksplorujemy sobie te opcje, zobaczymy, co tu jest ciekawego. Na spokojnie one się pokażą na moim kanale, ale to jeszcze troszeczkę trzeba poczekać, dlatego że chyba poczekam jeszcze na kolejną aktualizację, jak on się troszeczkę ustabilizuje, żeby już to konkretniej te odcinki zrobić. Dobrze. Teraz sobie wyjdziemy jeszcze, zobaczymy sobie tutaj, o, widget. Bardzo fajnie to zrobione, to narzędzie ma duży potencjał, zobaczymy, jak to będzie się rozwijało w przyszłości. Oczywiście trzeba to sobie skonfigurować. Myślę, że ja z tego będę korzystał. Czemu by sobie nie zobaczyć jakichś najważniejszych informacji? Chociaż ja wolałbym to skonfigurować na przykład z, z przeglądarką Google, bo tam mam już jakiś algorytm wypracowany, wiadomości, to co oglądam, to co czytam. Zobaczymy, czy taka możliwość będzie. Dobrze, mamy to omówione. Teraz sobie przejdziemy szybciutko do folderów plików. Elegancko wygląda to pięknie, muzyka, o, elegancko, nie ma z tym żadnych problemów.
Tu mamy od razu zmień nazwę, elegancko te ikonki zrobione, opcjonalne. Nie ma jakichś wodotrysków, ale muszą być ładne, eleganckie. Większość nie oczekuje jakichś tam wodotrysków od Windowsa, tylko żeby to było przyjazne. A to jest przyjazne, bo jest podobne do wcześniejszych Windowsów, więc każdy się ładnie przyzwyczai. Z czasem może Microsoft wprowadzi do jakiejś aktualizacji czy inne rzeczy. Z tym myślę, że nie będzie problemu. A dobra, tutaj na razie to jeszcze mi się nie załącza z tym, o, dobra. Tu mamy już omówione, a, a jak mamy to już omówione, to sobie wejdę, coś Wam jeszcze pokażę. Wejdziemy sobie tutaj. Mamy informację o systemie, elegancko, menadżer ustawień. Te ikonki tego typu rzeczy to są po staremu. Tak, to jest wszystko zrobione po staremu. A czy to musi być jakieś wodotryski? Tu musi być jakaś zmiana, od lat nie było robionej zmiany, ale czy musi? Tu zaglądamy tylko, żeby coś ustawić, coś skonfigurować. Tu większość użytkowników nie wchodzi. Jak coś się dzieje z komputerem, to oddają go do naprawy. Taka prawda jest. Dobrze, to już mam omówione. Jeszcze menu kontekstowe. Zobaczcie. Tu mamy podręczne w ten sposób. Chcemy pełne, musimy tu nacisnąć rozwinąć. Dużo osób to krytykuje, ja nie. Zobaczcie. Mamy tak ustawienia ekranu, personalizuj, podstawowy, nowy folder, yy, cofnij przeniesienie, sortuj, odśwież. Takie podstawowe rzeczy, które korzystamy i zobaczcie, to jest ładne. To jest ładne, elegancko zrobione, w nowej grafice. Przyjemne, wygodne, eleganckie. Dobrze, to mamy to omówione. Jeszcze Wam pokażę taką funkcję. Otwórzmy sobie przeglądarkę, otwórzmy sobie to, bo to o, i, i zaraz coś Wam pokażę. Tu mamy już ustawione w ten sposób na przykład to, bo nam pamięta, że tak otwieraliśmy te programy. Mhm. Bo możemy na przykład sobie wejść teraz tutaj, otworzyć coś w ten sposób, zrobić, wejść sobie tutaj, przytrzymać. Możemy zrobić, żeby to było w ten sposób, a tu była przeglądarka. Dobrze. Ale ja na przykład chcę jeszcze sobie zrobić tak, że wejść tutaj, zrobić, żeby to tu było, a tutaj sobie otworzyć premierka i coś sobie działać. Na przykład ja wiem, to jest małe okno, to jest niewidoczne, ale jak mówię, tu jest dużo jest możliwości tego konfiguracji. W ten sposób można rozkładać sobie te ikony. Fajna funkcja, wreszcie to jest prosto zrobione, wygodnie. Gdzieś tam w Microsoft, w dziesiątce też było można to dzielić, ale to było niewygodne. Myślę, że to jest wygodniejsze, więcej osób będzie korzystało. Tylko moja taka mała sugestia. To musi być ekran szesnaście na dziewięć przynajmniej, żeby to się ładnie wszystko dzieliło.
yy, formatowało, bo na cztery, na kwadratowym, tak jak ja mam obok, ten dodatkowy, techniczny, niezbyt to działa, więc ja muszę to sobie poprawić, wymienić ten monitor, bo tam bardziej będę korzystał z tej funkcji, na przykład przy streamowaniu, bo jakiś live, O B S-ik, coś dodatkowo jeszcze, więc widzicie, to działa, to, to, to dobrze. Jak już mam omówione te wszystkie takie piękne sprawy, teraz sobie przejdźmy to, co mnie nurtuje, cancel, właśnie cancel, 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 bo to będzie mi potrzebne, żeby Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Tylko sobie otworzymy tu folder, weźmiemy sobie na przykład obrazy. Ja sobie to przeniosę na drugi ekran szybciutko. I patrzcie, teraz Wam pokażę coś. Mamy tutaj, dobra, podnoś się. Nie możemy tak wrzucić, prze-, przeciągnąć tej ikony, tak jak było w dziesiątce. Prawdopodobnie Microsoft to poprawi, przeoczenie. Mam nadzieję, że to poprawi. To mi tak bardzo nie przeszkadza. Przeszkadza mi coś innego, co jest chyba właśnie z powodu, że ta fu-, funkcjonalność jest wyłączona. Wziąłem sobie obraz. Mam tu Premiera otwartego. W dziesiątce jak najechałem, za chwilę się otwierał Premiere w ten sposób, tak, takim gestem i mogłem wziąć i wrzucić ten plik do środka, do programu. I to mi troszeczkę przeszkadza, tego brakuje. Ja rozumiem, to są wady wieku dziecięcego, to będzie wszystko dopracowane. Oczywiście ikonkę możemy sobie wziąć, na przykład wjechać tutaj i chcemy sobie na przykład Lightrooma dodać. Bierzemy sobie przypnij do obszaru startów. A, to odepnij, dobra, to sobie odpiąłem, ale weźmiemy kod C P Z U, przypnij do paska zadań. I możemy przypiąć, nie ma z tym problemu, więc to działa, funkcjonuje, możemy mieć tu aplikację, tylko nie możemy sobie tego gestem zrobić. A teraz Was zapraszam na moje podsumowanie, powiem parę słów takich podsumowujących a, a propos tego Windowsa. Teraz czas na małe podsumowanie. Pierwszą rzecz, o którą chciałem Wam powiedzieć, poinformować Was, że ściągnąłem kreator tworzenia obrazu I S O czy pendrive'a na swój komputer, jak chodzi o jedenastkę. Stworzyłem pendrive'a. Zacząłem instalować, w pewnym momencie wywaliło mi komunikat, że mój komputer nie jest kompatybilny z Windowsem jedenaście. A urządzenie sprawdzające potwierdziło to i ja wiedziałem, że jest kompatybilne. Dobrze, stworzyłem płytę, jeszcze raz spróbowałem. To samo wyświetliło. Więc tego typu instalacja jest na razie coś tam sknocona. Wymaga poprawy, może na niektórych komputerach źle weryfikuje kompatybilność ze sprzętem.
Więc co zrobiłem? Wszedłem w drugą opcję, asystent instalacji. To polega na tym, że po prostu nam aktualizuje dziesiątkę do obecny system do jedenastki. Jak już mamy wszystko poustawione, nie chciałem odinstalować, od nowa instalować systemu, a ja chciałem od nowa zainstalować system, to możemy go zaktualizować. Tu wszystko było ok, tak zrobiłem, więc teraz jestem szczęśliwym użytkownikiem Windowsa jedenaście. Tak, bo ja rozumiem wszystkie te bolączki, na razie jest wszystko ok, jestem zadowolony. Tylko ten jeden szkopuł, który mi trochę przeszkadza, ale da się z tym żyć. Da się z tym żyć, więc co wam mówiłem, co mi osobiście najbardziej mnie drażni, ale pewnie to z czasem będzie poprawione. Czy instalować ten system? Jak chcecie, instalujcie, jak możecie, to poczekajcie. Ja uważam, że przeciętny Kowalski nie odczuje jakoś tam bardzo tych bolączek tego systemu. Normalnie będzie korzystał, będzie zadowolony z tego systemu. Więc nie ma tu problemu. Wiem o tej problemie z procesorami A M D, że są spadki dziesięcioprocentowe, piętnastoprocentowe. To chodzi chyba o, o L, L trzy. Już nie wnikajmy w te szczegóły, bo tutaj można zrobić osobny na ten temat odcinek, a mi się już w to nie chce wnikać, bo te problemy wynikają z wydajności procesora, a nie z stabilności procesora, systemu, tego wszystkiego, bo to wszystko działa, funkcjonuje, wszystko elegancko. Więc i tak nie wykorzystujemy na maksa swoich komputerów, na maksa swoich procesorów. Nie ma takich sytuacji. I czy naprawdę to jest problem, że przez jakiś czas na przykład mamy te dziesięć F P S-ów, piętnaście F P S-ów mniej w grach? Ja wiem, jak mamy czterdzieści F P S-ów i mam piętnaście mniej, już jest tragedia, już brzydko ten obraz wygląda. Ale ja już mówię o dziesięciu, piętnastu F P S-ach w przypadku stu F P S-ów, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu F P S-ów. Tam bardziej bym się doczekiwał takich, aż takich spadków. Przy mniejszych tych F P S, no, praktycznie myślę, że niezauważalne będą różnice. I od razu mówię, nie będę przygotowywał materiału Windows dziesięć kontra Windows jedenaście, jak chodzi o gry. To już inni robią. Nie chce mi się w to naprawdę bawić. Pokażę po prostu przy różnych swoich materiałach nadchodzących w najbliższym czasie po prostu wyniki z gier. Przetestuję gry z Windows jedenaście na Windowsie jedenaście, pokażę, jak to wygląda po prostu. Bo nie ma co porównywać, bo może, bo może się okazać, że i tak są zadowalające, i tak jest wszystko ok.
I, i Microsoft zoptymalizuje, poprawi swojego Windowsa, ale podejrzewam, że tutaj te spadki F P S-ów to niekoniecznie musi być też wina Microsoftu. Mamy premierę teraz. Musimy poczekać na aktualizację gier, które zoptymalizują grę pod Windowsa jedenaście. Wszystkich studiów gier, gry. Nowe sterowniki się ukażą, muszą się sterowniki jeszcze do, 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 dotrzeć do Windowsa jedenaście. Więc tu jest dużo aspektów. Łatwo mówić, że tylko Windows. Mhm. Ja myślę, że w ciągu dwóch miesięcy coś to się już ustabilizuje, bo teraz też już przecież deweloperzy gier, dostawcy gier też nad tym pracują, też dostali Windowsa jedenaście, też sprawdzają, patrzą po swojej stronie, co mogą poprawić, na pewno. I może się okazać, że wejdą nowe aktualizacje do gier i problem zniknie za jakiś czas. W ogóle zapomnimy, będziemy się z tego śmiać. Więc moje wnioski takie, że zostaję z jedenastką cały czas, nie, nie wracam do dziesiątki. O nie. Bo ten system mi się podoba, jest elegancki, ma potencjał. Przydzielenie tego ekranu, te aplikacje ustawianie, co wam pokazywał, jest rewelacja. Dla mnie jest petardą ten system. Jestem świadomy tych bolączek dzie-, yy, z wieku dziecięcego. To minie, naprawdę ten system ma potencjał duży. Osobiście brakuje mi na dzień dobry otwieranie aplikacji z Androida na Windowsie, ale spokojnie na to też sobie poczekam. Wszystko będzie w swoim czasie, bo bardziej to mnie interesuje z, z punktu widzenia nie twórcy tego kanału, że mogę coś fajnego nagrać, mogę fajnie ustawić w O B S-ie, nagrać w wygodny sposób, nie muszę kombinować z telefonami, przechwytywania obrazu, et cetera, et cetera. Tylko mogę to fajnie ubrać, ułożyć, jakieś tło fajne zrobić w O B S-ie i fajnie wam pokazywać też aplikacje na Androidzie. Bo jest cieka-, kilka ciekawych aplikacji, z których ja osobiście korzystam, też chciałbym wam je pokazać na tym kanale. Dobra, na razie, cześć, pa, zostaw łapę, zasubskrybuj kanał. Napisz mi w komentarzu, co sądzisz ty o Windowsie jedenaście. Może ty jakieś jeszcze błędy odkryłeś, o których ja nie wiem, czy innych rzeczy. Podyskutujmy sobie po prostu o Windowsie bez jakiejś tam negatywnej energii, czy czepiania się o jakieś tam rzeczy. Stricto, stricto porozmawiajmy sobie po prostu kulturalnie o Windowsie jedenaście. Chętnie z wami sobie na ten temat podyskutuję w komentarzach. Na razie, cześć, pa.